Z jedną długi Polska. Najmniejsze minął kwartał, odkąd część sądów powiatowych zniknęło z naszej mapy. Czy jest już jakaś taka ocena krótka, którą no można by było wnioski wyciągać wirtualnie, czy się szykują jakieś poprawki, uzupełnienia? No i, i w tym kontekście również, co będzie, jeżeli wyrok Trybunału będzie niekorzystny? Takie, system, takie systematyczne podsumowanie przeprowadzimy po zakończeniu pierwszego kwartału, ale już dzisiaj widać gołym okiem, że żaden z zarzutów wysuwanych przez krytyków tej reformy nie znajduje potwierdzenia. Te sądy nie zostały zlikwidowane, one funkcjonują, normalnie toczą się w nich sprawy ważne dla obywateli. Wszystkie te, które toczyły się przed 31 grudnia, zmieniło się jedno. Sędziowie z tych sądów orzekają już nie w jednym sądzie, ale w dwóch, czasami w trzech. I, I wierzę, że te pozytywne skutki reformy docenione zostaną także przez Trybunał Konstytucyjny. Oczywiście Trybunał jest niezawisły w swoich orzeczeniach, i ja liczę się z każdą z każdym możliwym wyrokiem, gdyby Trybunał uznał, że nie moje rozporządzenie, bo ono nie jest zaskaczane przed Trybunałem, tylko ustawa uchwalona wiele lat temu, w oparciu o, o, o którą ja to rozporządzenie przygotowałem. Gdyby Trybunał uznał, że to jest sprzeczne z Konstytucją, wówczas będę realizował ten sam cel innymi sposobami, a ten cel jest niezmienny. Sądy mają służyć obywatelom, a nie Komfortowi sędziów. Zresztą chcę powiedzieć, że ogromna większość sędziów to ludzie niezwykle ciężko pracujący. Powiem wręcz, że wielu z nich ma wyraźny nadmiar obowiązków. Tym bardziej nie mogę tolerować takiej sytuacji, w której jest jakaś część środowiska sędziowskiego zdecydowanie mniej tymi obowiązkami obciążona. I to nie są różnice rzędu tam 10-20%, tylko, tylko różnice w obciążeniu pracą sędziów przed 1 stycznia były 7-8-krotne. Na no to wyobraźcie sobie Państwo, że macie. 10-15% tych obowiązków, które wykonują wasi koledzy. Przyznacie chyba, że nie jest to sytuacja ani sprawiedliwa, ani służąca interesowi obywateli. Czy podczas takiego spotkania pracowniczego jak dziś padły właśnie też na ten temat jakieś uwagi ze strony sędziów? Rozmawialiśmy na ten temat również dlatego, że na tym spotkaniu obecni byli przedstawiciele tych sądów zniesionych, ale no, mam na myśli sądy w Nisku i w Kolbuszowej, ale mam wrażenie, że. Emocje opadły, że te wszystkie obawy podsycane no głównie przez część samorządowców zatroskanych o prestiż swoich powiatów, że te obawy już dzisiaj odsłoniły swoją bezzasadność, Zaczyna, zaczynają też być widoczne pozytywne skutki tej reformy. Powód jest prosty, może Państwo widzieliście, jaki kłopot sprawiało mi zajęcie miejsca tutaj na tym krześle. W sobotę miałem wysoką gorączkę i nie chciałem... Sprawić przykrości dziennikarce, z którym byłem umówiony na rozmowę na żywo, więc zwlokłem się jakoś z łóżka i pojawiłem w, w, w radiu w, RMF, ale potem była pora na to, żeby się zacząć kurować. Również po to, żeby dzisiaj móc stawić się w, na spotkaniu z w, sędziami sądu okręgowego w Tarnobrzegu i co dla mnie też bardzo ważne, żeby spotkać się w, również z urzędnikami, dlatego że ja jestem, zdaje się, pierwszym ministrem po 89 roku, który spotyka się. Na tak szeroką skalę z sędziami i w ogóle spotyka się z urzędnikami. Polskie Radio Rzeszu, Pana Pawełek Piasek. Czy będzie Pan kandydował na szefa Platformy? Dzisiaj jestem ministrem sprawiedliwości. Koncentruję się na tych zadaniach. Wtedy, kiedy moja misja dobiegnie końca, będę myślał o swoich planach politycznych. Jeszcze mam jedno pytanie, Piasek? Odnośnie Tomasza Arabskiego, jak pan widzi jego kandydaturę na ambasadora RP w Madrycie, na Pana jako polityka? Tomasz Arabski ma ogromne doświadczenie polityczne, był przez um, kilka lat jednym z najbliższych współpracowników premiera i moim zdaniem to jest tym um, kandydatura nie tylko świetnie, Predestynowana do objęcia ważnej ambasady, ale to jest też kandydatura na no nazwijmy rzecz po imieniu prestiżowa z punktu widzenia naszych hiszpańskich partnerów. Rzadko zdarza się, żeby polityk z tak wysokiego szczebla jak szef kancelarii premiera obejmował stanowisko ambasadora. Panie ministrze. Dzisiaj pan podczas spotkania z sędziami no, zapoznał się z wynikami z sądu. Jak Pan ocenia ten niewielki sąd, niegdyś także w, zreorganizowany przez e, Świętej pamięci Ministra Lecha -Kaczyńskiego na trzy miesiące zniknął z mety sądów okręgowych w Polsce. Jak Pan ocenia działalność tego małego sądu w porównaniu, no, zapewne wie Pan, e, jak działają sądy w Krakowie czy, czy w Warszawie? I ten sąd okręgowy, i sądy rejonowe podległe sądowi okręgowemu w Tarnobrzegu funkcjonują bardzo dobrze. No, wizyta w takich sądach jest dla miejsca sprawiedliwości tylko przyjemnością. Ale mówiąc o trudnej sytuacji w innych sądach, w tych sądach wielkomiejskich, chociażby krakowskich, warszawskich, katowickich, trzeba pamiętać, że sędziowie w tych sądach wielkomiejskich muszą poradzić sobie z ogromnym nawałem spraw. No, w ogóle niestety widać, że. My, Kłopoty gospodarcze Europy przekładają się także na sytuację polskiej gospodarki, a w konsekwencji sytuację sądownictwa, dlatego że liczba spraw, które w roku 2012 wpłynęły do polskich sądów jest o blisko pół miliona większa niż przed rokiem. W ogromnej mierze jest to wzrost spraw gospodarczych. My sobie poradziliśmy, my, to znaczy przede wszystkim sędziowie, pracownicy sądów, poradzili sobie z tym, wzrostem ilości spraw, ale mam świadomość, że potrzebne są bardzo zdecydowane zmiany legislacyjne, zmiany organizacyjne, aby w następnych latach ten czas oczekiwania Polaków na wyroki uległ znaczącemu skróceniu. Ja przypomnę Państwu, że. Pan premier postawił mi takie zadanie, aby na koniec kadencji średni czas orzekania był skrócony o jedną trzecią. To jest zadanie niezwykle ambitne, ono jest wykonalne, a pod jednym warunkiem: projekty ustaw, które przygotowuję, muszą jak najszybciej przechodzić, najpierw przez fazę rządową, potem przez fazę parlamentarną. Mam nadzieję, że pod tym względem rok 2013 będzie no, ciut lepszy niż 2012. Mija już kilka miesięcy jak rozprawy e, cywilne w sądach, przynajmniej tak w celu tak, są rejestrowane. E, czy już można się pokusić o jakąś ocenę, czy to dobrze nagrywać e, sprawy, czy, czy rzeczywiście jest sens iść także w tym kierunku, jeżeli chodzi o sprawy karne? Także o tym problemie dyskutowaliśmy podczas spotkania z sędziami. Opinie są bardzo podzielone. Wydaje mi się, że większość środowiska sędziowskiego dostrzega raczej negatywne strony wprowadzenia tego protokołu elektronicznego. Dzisiaj też słyszałem takie opinie, że nagrywanie rozpraw, potem konieczność odsłuchiwania, czy właściwie oglądania wielogodzinnych zapisów, że to prowadzi do wydłużenia czasu trwania. Będę uważnie obserwował, jakie są skutki tej zmiany, bo niezależnie od zastrzeżeń płynących ze strony sędziów, dostrzegam też zdecydowane plusy. Największym z tych plusów jest zwiększenie transparentności wymiaru. Sprawiedliwości. Wiadomo, że zwłaszcza po aferze Amber Gold autorytet sądownictwa no, uległ wyraźnemu obniżeniu dzięki zastąpieniu protokołów pisemnych nagraniami z rozpraw. Już dzisiaj zmniejszyła się, widzimy to w Ministerstwie, liczba skarg na to, że protokoły nie odzwierciedlają rzeczywistego przebiegu spraw. Takimi skargami Ministerstwo Sprawiedliwości było w poprzednich latach zasypywane. Już w pierwszym kwartale tego roku, po wejściu w życie protokołu elektronicznego, liczba takich skarg uległa wyraźnemu zmniejszeniu. Dlatego e Protokół, protokół elektroniczny jest szansą dla całego wymiaru sprawiedliwości, szansą na podbudowanie autorytetu i wiarygodności. Ja tak, jeszcze w do tego samego pytania, pozwolimy sobie obliczyć, właśnie w tandem, że zakończył się taki proces zorganizowania grupy przestępczej. 35 terminów średnio po 5 godzin, to jest 175 godzin nagrania. Czy sąd. Rozpoznając sprawę apelacyjną, jeżeli chciałby rzeczywiście się zapoznać, jeżeli załóżmy, że adwokat podnosi prawda, stawia zarzuty, że w protokole nie wszystko się znajduje, czy rzeczywiście to skróci postępowanie, jeżeli sędziowie będą 175 godzin oglądać nagranie to sprawy? czy, czy Pierwszy... może kategorie, nie we wszystkich kategoriach spraw można, można by realizować ten protokół? Pierwsze obserwacje wskazują na to, że. W pierwszej instancji dzięki wprowadzeniu protokołu elektronicznego czas orzekania się nieco skraca, w drugiej instancji czas orzekania się wydłuża. Ale proszę też pamiętać, że w ramach tego protokołu elektronicznego istnieją rozmaite możliwości, z których być może sędziowie dzisiaj korzystają jeszcze nie w pełnym stopniu, na przykład możliwości tworzenia czegoś rodzaju takiego spisu treści. Sędzia na bieżąco może odnotowywać, w której minucie, nawet w której sekundzie danej minuty padły e, jakie słowa. E, dzięki temu ten spis treści e, może być czymś w rodzaju e, drogowskazów, systemu e, drogowskazów nie tylko dla sędziów e, w pierwszej instancji, ale także dla sędziów w drugiej instancji, którzy mogą wybierać sobie e, te fragmenty najważniejsze do e, odsłuchania czy e, przeglądnięcia. Ja nie wykluczam, że e, w następnych latach oceniając skutki wprowadzenia tego rozwiązania zaproponuje jakieś modyfikacje. Rozwiązania polskie wzorowane są bowiem na rozwiązaniach niemieckich. Tam zaś nagrywana jest nie cała rozprawa, jak w Polsce, tylko jej kluczowe fragmenty. Być może warto będzie w przyszłości albo przeze mnie, albo przez któregoś z moich następców rozważyć, Taki wariant, aby również w tej sprawie pójść w kierunku niemieckim. Czy jeżeli chodzi o wyniki pracy, zaliczyłby pan tornoczyski sąd okręgowy do Krajowej Połówki? Nie chcę tworzyć takiego rankingu, bo środowisko sędziowskie jest bardzo uwrażliwione na kwestie swojej niezawisłości I, i wiem, że czasami takie opinie wypowiadane przez ministra sprawiedliwości, zwłaszcza ministra sprawiedliwości niebędącego prawnikiem odbierane są przez sędziów w sposób dosyć bolesny. Natomiast z całą pewnością mogę powiedzieć, że okręg tarnobrzeski nie nasuwa z punktu widzenia ministerstwa sprawiedliwości żadnych kłopotów. Czy jest szansa na powiększenie okręgu Sandomierz, bo kiedyś takie były? Plany. Taki jest postulat nie tylko sądu w Tarnobrzegu, całej apelacji Rzeszowskiej, no ale sprawa jest dosyć złożona, dlatego że tutaj przecinalibyśmy granice województw. Ja dokładnie tydzień temu byłem w Kielcach i jak Państwo się domyślacie, stanowisko kieleckiego środowiska sędziowskiego i kieleckiego środowiska samorządowego jest diametralnie odmienne od tego stanowiska, z którym stykam się tutaj w Tarnobrzegu. A w którą stronę się Pan Minister przebywa? Mój serdeczny przyjaciel i współpracownik, pan poseł Pluta, intensywnie namawia mnie do e, realizacji postulatu środowiska sędziowskiego, e, apelacji rzeszowskiej, a zwłaszcza Tarnobrzega. Natomiast ja myślę, że potrzeba więcej dialogu, to znaczy jeszcze muszą e, podjąć próbę zbliżenia stanowisk przedstawiciele samorządów. E, jak wiadomo, Sandomierz jest takim miastem granicznym, miastem znajdującym się na krańcu jednego województwa i przy granicy drugiego województwa. Historycznie Sandomierz jest związany raczej z Podkarpaciem, czy z szeroko rozumianą Galicją, no, dzisiaj Przydział administracyjny Sandomierza jest inny, ale nie, nie będę ukrywał tego, że samorządowcy z województwa świętokrzyskiego obawiają się, że takie drobne, nawet przesunięcie dotyczące nie całego Sandomierza, ale tylko Sądu Sandomierskiego może być w przyszłości wykorzystywane jako pretekst do likwidacji województwa świętokrzyskiego. Oczywiście, nikt takich planów nie ma, no ale te obawy muszą być przeze mnie jakoś uwzględniane przy podejmowaniu decyzji.